Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj chciałabym zaprosić Was na recenzję chust marki EverySlings. EverySlings to jest młoda marka, powiedziałabym, w skali marek chustowych. Powstała kilka lat temu. Gosia bardzo dba o jej renomę, ale też pokazuje nam takie chusty, takie chusty wypuszcza, które my, doradcy, uwielbiamy polecać rodzicom. Dzisiaj właśnie będzie o takiej serii chust. Jest to seria, ja to mówię, to jest seria owocowa, czy też jagodowa, dlatego że wszystkie te chusty, które dziś Wam pokażę, cztery ich kolory, są to chusty, które mają owoce w nazwie, czyli mamy truskawkę, mamy jagodę, mamy agrest i mamy, e, nie pamiętam czwartej nazwy, <laughs> zaraz, zaraz sobie przypomnę. E, chodzi o serię Babyheart. Babyheart to już pewnie się domyślacie, będzie seria chust w splocie serduszkowym i owszem, to wszystko są sploty serduszkowe. Zobaczcie. O, tak, w tym kierunku bardziej. I mamy te cztery chusty, które Wam dziś pokażę. Są to chusty, które są zbudowane na dwóch kolorach osnów. Jedna to jest osnowa błękitna, a druga to jest osnowa taka czerwono-seledynowo-szara. I na tych dwóch osnowach mamy cztery rodzaje chust. Dwie z wątkiem czarnym, tak jak ta tutaj, i dwie z wątkiem jasnym, tak jak tu. Tu mamy jasną honeyberry i mamy blueberry, chyba tak się to wymawia, czyli agrestową. To są te dwie chusty z jasnym wątkiem. Mamy, mamy ciemnowątkową strawberry i mamy jagodę blueberry granatową. To są cztery kolory, tak jak mówię, na dwóch różnych osnowach. I czym te chusty się cechują? Teraz przejdę przez moje sześć siedem punktów, które zawsze omawiam przy okazji recenzji chust, po to, żebyście mieli pewne porównanie, żebyście potrafili odnieść się do innych recenzji, które też prezentuję, promuję na moim kanale YouTube. Zacznę po kolei. Marka to oczywiście, tak jak wspomniałam, marka EverySlings, należąca do Gosi Mikulskiej. Znajdziecie ją pod linkiem everyslings kropka com, będzie ona oczywiście podlinkowana na dole, ale znajdziecie je oczywiście również w moim sklepie. I jeżeli będziecie mieli ochotę kupić w sklepie u mnie coś, co jest na stronie EverySlings, oczywiście możecie to zrobić, napiszcie tylko do mnie, na pewno da się to zorganizować. W sumie, tak jak w przypadku wielu innych chust, w przypadku EverySlings też jest zasada, że rzeczy niemożliwe załatwiamy od ręki, ale na cuda trzeba poczekać.
E, ale takie cuda się zdarzają. Przejdźmy dalej. Przejdźmy dalej. Splot. To, co już powiedziałam. E, te chusty utkane są w splocie serduszkowym. Zobaczcie. Tu mamy akurat serduszka do góry nogami. Tak będzie, tak będzie znacznie lepiej. E, co ciekawsze, te serduszka ułożone są kierunkowo po szerokości chusty, czyli kiedy zamotamy, e, nie każda firma tak tka, zwracam dlatego na to uwagę, kiedy zamotamy chustę, to te serduszka będą w górę albo w dół, w zależności w którą stronę będziemy chustę motać. To jest jedna najważniejsza cecha. Druga, myślę, że równie istotna dla Was w przypadku wyboru tej chusty, to jest kwestia gramatury. I teraz chusta, chusty, które tutaj dzisiaj mam, to są chusty w gramaturze mojej ulubionej, czyli dwieście siedemdziesiąt gram. Dlaczego jest to moja ulubiona chusta? Dlatego, że objętościowo jest tej chusty tyle, że nie ma większych problemów, żeby zamotać w nią noworodka, ale gramatura jest na tyle wysoka i chusta jest na tyle mocna i wytrzymała, że nawet kiedy nosimy kilkulatka, robimy to naprawdę z dobrym komfortem. Do tego wszystkiego splot serduszkowy daje nam bardzo dużą miękkość e, pracy tej chusty. Chusta nie jest jakoś specjalnie ani luźna, ani zwięzła. To też jest bardzo charakterystyczna cecha. I e, to jest właśnie charakterystyczna cecha właśnie połączenia gramatury i splotu, czyli e, jeżeli byłaby, byłby splot znacznie luźniejszy, wtedy dostalibyśmy też automatycznie niższą gramaturę. Natomiast jeżeli splot, splot byłby e, grubszy, mocniejszy, wtedy ta gramatura byłaby relatywnie wyższa i byłaby też chusta dedykowana troszkę większym dzieciom, dlatego że przy wyższej gramaturze objętość tej chusty i sposób jej pracy wpływa też na to, dla kogo ta chusta jest dedykowana. Te chusty są właśnie w tej grupie moich najbardziej ulubionych chust, bo tak jak mówię, spokojnie motamy w nie zarówno maluszki, jak i starsze dzieciaki, a już rewelacja to są wiązania warstwowe nawet dla kilkulatków. Także jeżeli macie ochotę, to Przeznaczenie tej chusty jest naprawdę, naprawdę bardzo uniwersalne i warto, warto w nią zainwestować. No i kolejny punkt w moich recenzjach to jest to, jaka jest cena tych chust. I ta cena robi naprawdę efekt wow. Bo powiem Wam szczerze, że chusty tej klasy spokojnie mogłyby kosztować i stówę więcej na sztuce. One kosztują w przedziale od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych mniej więcej. To jest, to jest naprawdę poziom cenowy tak przystępny, że mało które chusty możemy sobie pozwolić tej klasy kupić w tej cenie. Także myślę, że to powinno Was szczególnie skierować w stronę właśnie tej marki i właśnie tej grupy chust. O kolorystyce już sporo powiedziałam. Mamy tutaj dwie zasadnicze osnowy, czyli jedna ta osnowa niebieska, od ciemno-niebieskiej, takiej ciemniejszej powiedzmy, bo to jest nadal niebieski, a nie granatowy, do bardzo jasnego beżu, przez... No tutaj mamy to samo, ta sama osnowa, ale zobaczcie, przetkana czarną nitką robi nam dużo ciemniejszy efekt. Natomiast druga grupa to jest właśnie ta grupa chust czerwono-beżowo-zielonych i mamy te chusty, mamy te chusty również w dwóch wątkach, czyli w wątku jasnym oraz w wątku ciemnym. E, Jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, na ten temat właśnie chciałam zwrócić Wam szczególną uwagę. Chusty jasne, czyli zarówno Baby Heart, tutaj jest Honeyberry, jak i Gooseberry chyba, <laughs> jeśli dobrze wymawiam tą nazwę. Te dwie chusty mamy dostępne zarówno w składzie stu procent bawełny, jak i w składzie zawierającym dwadzieścia pięć procent tencelu. Tencel to jest takie włókno, które ma właściwości, daje taki efekt elegancki chłodu i też poprawia plastyczność chusty, mocno poprawia plastyczność chusty. E, Więc jeśli ktoś ma jakieś szczególne problemy z pracą z chustą, że chusty bawełniane są dla niego zbyt tępe, tak bym to powiedziała, zbyt trudno pracują, powinny właśnie sięgnąć po tencel. Tencel jest naprawdę rewelacyjnym włóknem. E, Z przykrością stwierdzam, że błękitne w tencelu chyba już zniknęły z rynku, ponieważ rozeszły się jak świeże bułeczki, a one też, te chusty już kilka miesięcy ładnych na rynku są, ale Gosia Mikulska, właścicielka marki, troszeczkę mnie uspokaja i mówi: Monia, będą nowe, idą nowe, będą baby hearty na innych kolorach, także czekajcie, miejcie oczy otwarte, na pewno Was o tym poinformuję, jak te chusty trafią już do sprzedaży, a prawdopodobnie pojawią się już niedługo, bo około maja dwa tysiące dwudziestego roku, bo nie wiem, kiedy oglądacie ten materiał. Ja mam właśnie tutaj tą chustę agrestową, mam właśnie w blendzie tencelowym i powiem szczerze, że jest to naprawdę, naprawdę super utkana chusta. Motałam w niej, motałam w niej moją lalę noworodkową, układała się rewelacyjnie, więc z czystym sumieniem mogę Wam ją polecić. Jeśli miałabym taką moją opinię na koniec na temat tych chust powiedzieć, to powiem właściwie tyle, że No, trudno znaleźć w tej cenie chusty tej klasy. Ja myślę, że to zamyka temat i to zamyka dyskusję na temat tego, czy warto po nie sięgnąć, czy nie. Bawełny są jeszcze dostępne i myślę, że jeszcze przez jakiś czas będą. Jeżeli oglądacie ten film dużo później, szukajcie tych chust już na rynku wtórnym, bo pewnie te kolory osnów nie będą już powtarzane, ale myślę, że Gosia nie zaprzestanie w produkcji nowych i w tym, żeby te chusty były cały czas dostępne w tak rewelacyjnych cenach. Trzymajcie kciuki, bo, bo naprawdę warto. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia.